Państwo, w lecie z Sarą malowałyśmy jak Jackson Pollock i kilka tych obrazów tutaj jeszcze mi zostało, ale ponieważ, o, tu jest następny, ponieważ one nie cieszyły się takim zainteresowaniem, jak myślałam, więc wczoraj przemalowałam jeden na krajobraz miejski wankouverski i bardzo mi się podobają efekty. Ja Państwu pokażę, jak to wygląda tutaj, że faktura tego obrazu została wykorzystana do tego, aby stworzyć totalnie nowy obraz, i który wygląda właściwie bardzo interesująco. Głównie nie gra tutaj roli kolor, tylko faktura i kontrast. Ja teraz Państwu zademonstruję, jak namalowałam kolejny obraz właśnie taką techniką z wykorzystaniem faktury. Tutaj Państwo widzicie, maluję farbami olejnymi. Zaczęłam malować niebo. Ten podkład był wykonany farbami akrylowymi i właściwie nie ma żadnego problemu, kiedy się maluje farbami olejnymi po obrazie malowanym farbami akrylowymi, natomiast nie radziłabym odwrotnie, ponieważ farby akrylowe po jakimś czasie odpadają od obrazu, który był malowany farbami olejnymi pod spodem. Jest to właściwie ważna zasada, którą warto pamiętać, jeśli chce się uniknąć problemów. Zauważcie Państwo, ja maluję w rękawiczkach, właściwie zawsze maluję w rękawiczkach i strasznie dużo tych rękawiczek zużywam. Szczególnie jest to istotne, kiedy się maluje farbami olejnymi. No, są one szkodliwe i niestety trzeba o tym pamiętać. Ja maluję w tej chwili krajobraz miejski, a To są góry, ponieważ jak Państwo wiecie, Vancouver leży nad oceanem, jest otoczony górami skalistymi, więc to są właśnie te moje góry. I staram się unikać szczegółów, ponieważ sama faktura wzbogaca tutaj ten obraz i myślę, że właśnie szczegóły są niepotrzebne, więc jest to bardzo fajny sposób malowania, ponieważ szybko się maluje. Ja wybrałam krajobraz urbanistyczny nie z tego względu, że takie lubię, tylko z tego, że w tym roku wszystkie obrazy, jakie sprzedałam w galerii, to właśnie miejskie krajobrazy. Nie wiem, o co to chodzi, ale chyba się ostatnio moda zmieniła i nikt już nie chce gór i lasów. Teraz wszyscy chcą ulice i domy i architekturę, więc po prostu dlatego to maluję. No, Państwo nie musicie malować budynków i architektury, może każdy inny temat, na przykład jakiś prosty kwiat, czy może liść zielony pośród innych liści zielonych będzie łatwiejszy i będzie wdzięcznym tematem do tego typu właśnie fakturowego malarstwa. No, ja tu się staram ciągle malować Vancouver, a to też z tego względu, że w związku z globalizacją jakikolwiek inny temat, to znaczy kwiaty, drzewa, można kupić dzisiaj malowane w Chinach, więc ja się skupiam teraz na malowaniu lokalnych krajobrazów, ale to jest tylko związane z tym, że muszę sprzedawać po to, żeby tą galerię utrzymać. Jak Państwo widzicie, ja utrzymuję cały ten obraz w takiej jednej tonacji. Wszystko jest w odcieniach niebieskiego z dodatkiem fioletu, dlatego że wydaje mi się, że wiele kolorów wraz z tą fakturą byłoby za dużo dobrego w jednym obrazie, więc staram się tą moją tonację trochę. Jednocześnie staram się Nie malować szczegółów, a sprowadzać te budowle do takich figur geometrycznych, prostopadłościanów, które ze sobą jakoś harmonizują. Ja malowałam farbami olejnymi stópki, których konsystencja właściwie była na tyle właściwa, że prawie nie dodawałam oleju lnianego, ale gdyby Państwo mieli problemy z zamalowaniem właśnie tej faktury pod spodem, to radziłabym trochę rozcieńczyć tą farbę olejną, ponieważ byłoby to łatwiej. I czasami do dużych płaszczyzn używałam większego pędzla, ale większość malowałam takim pędzelkiem szerokości 1,5 centymetra. Jak tu Państwo... Ten mój cały obraz malowałam pędzelkiem, ponieważ chciałam, żeby on tak dość miękko wyglądał. Natomiast w pewnym momencie, tak jak Państwo tu widzicie, pomagam sobie szpachelką po to, aby te moje linie były bardziej równoległe i prostopadłe. Spróbujcie Państwo takiego malarstwa fakturowego, naprawdę jest to dobra zabawa. O tak ten obraz mój wygląda na dzień dzisiejszy, a tak wygląda mój wnuczek na dzień dzisiejszy. Ciekawa jestem, czy z niego też artysta wyrośnie tak jak z babci i z jego mamy. O, widzicie Państwo, ja tu jestem na spacerze u mojej starszej córki. Ona mieszka na takim nowym osiedlu, tam zawsze jest bardzo dziwnie, nikogo nigdzie nie ma. Myślę, że to dlatego, że większa połowa domów jest wykupiona przez Chińczyków i oni po prostu tam lokują pieniądze, a nikt w tych mieszkaniach nie mieszka. Jest to trochę dziwne. No ale za to przynajmniej nikt nam nie przeszkadza na spacerze. Tak jak już powiedziałam, moja córka, mimo że skończyła genetykę, to też pracuje jako artystka, zrobiła swoją stronę internetową, która się nazywa dolldivine.com i ta strona przynosi jej niezłe dochody. Ja przy okazji o tym Państwu opowiem, a na razie żegnam się ze wszystkimi i do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej lekcji.